Siemano, siemano. Ucieka woda z płynu chłodniczego. I gdzieś tam to leci na dół. Prawdopodobnie albo z chłodnicy gdzieś jest, ewentualnie gdzieś z jakiego węża. Trzeba zobaczyć. A odpaliłem samochód, oczywiście po to, aby ciśnienie się nabrało właśnie w tym tutaj zbiorniczku, żeby sobie szło fajnie tutaj i tam, gdzie ma przeciek, to pokaże mi. Tak to mi pokaże. No zobaczymy dalej. Tutaj za wiele nic nie widać, ale tu, tędy woda leci. Chłodnica jest tu gdzieś. No zobaczę dalej, co będzie. Oczywiście samochód jest przyprowadzony, przyholowany, bo woda z chłodnicy uciekała. No zobaczymy, jak to będzie. Jest zielony płyn w chłodnicy. I patrzę cały czas, jest poniżej. Tylko wyleciał płyn taki różowy, a tutaj jest, widzę, zielony. No nic, czekam troszeczkę, aż się rozgrzeje płyn, a żeby ciśnienia nabrał. No i wypcha, tak? Zobaczymy, jak to będzie dalej. Ale szukam dalej przyczyny, gdzie jest, którędy ten płyn ucieka.